Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym materiale. I już Wam wyjaśnię, bo ten materiał będzie inny niż, yy, niż dotychczas. Plan był taki, że wybieramy się z Maćkiem na szczupaki i zabieram, na szczupaki i sandacze w zasadzie, i zabieram trochę nowych rzeczy. To jest nowa z S G osiem Alpha szczupakowa do stu dwunastu gramów. Za mną seria Revenge, też S G osiem, bardzo delikatny kijek cztery do dwudziestu dwóch gramy pod sandacza, ewentualnie okonia. Na, w tej wędce Revenge założony nowy kołowrotek Orange L T D i oczywiście nowe gumy Herring V dwa. Plan był taki, żeby y, złowić jakieś szczupaki <clears throat> i przetestować, ewentualnie sandacze, i przetestować po prostu ten sprzęt. Wydarzyło się coś zupełnie innego i po prostu padły dwa piękne sumy. Jeden na jeden kijek, drugi na drugi, jeden na właśnie tego nowego Herringa, drugi na kanibala, ale i kołowrotek się spisał, co będziecie mieli okazję za chwilę zobaczyć, bo z Bellyboata jest to naprawdę niesamowita jazda. I mimo że oba te, obie te wędki nie zostały stworzone z myślą o sumach, to chyba nie ma innego drapieżnika, który mógłby je solidniej przetestować. Dla mnie to jest mega sprawa, ponieważ są to dla mnie też nowe rzeczy. Cieszę się, że jeszcze trochę tej jesieni zostało i, i, i będę mógł z tego korzystać. Mam nadzieję, że szczupakowo. Także zapraszam Was już na film, nie przedłużam. Zobaczcie, jak te patyki, kołowrotek i nowe gumy sprawdziły się w akcji. Coś tutaj strzeliło mi pod nogami. O, i to się wydaje fajniejsza rybka. <laughs> O! <laughs> Co to jest za klocek? <laughs> Jeśli to jest szczupak, to to jest piękna ryba, <laughs> wam powiem. <laughs> Trochę mi, tro, trochę mnie przeciągnie.
Jak ja mam za tobą płynąć? Tata ma taką rybę, że nie umiem go dogonić, bo ucieka z, z nim ode mnie.
Ciągnie tam te patyki. Ja nie wiem, czy to jest szczupak, ja wam powiem.
<laughs> Nie, nie chodzi szczupakować.
Albo nisko.
To co chyba się nie nałykał na tyle, żeby jeszcze wyjść.
Już wychodzi do góry, uwaga. Patrzcie. Zobaczcie to. <laughs> Jaki przyłowik. Ja jest wbity i w dozbrojkę, i w to, on się raczej nie wypchnie. Ale ja się zastanawiam, co ja mam tu zrobić na tym bellyboacie z nim.
Ja mam dłuższą sztycę, to może ja go podbiorę.
Co?
Mam dłuższy podbierak.
No chcesz do podbieraka?
Co?
Do podbieraka chcesz do...
No tak, no i tak trzeba z nim jakoś wyjść, nie odczepisz go tak.
Dobra, postanowiliśmy, że go, Maciek go weźmie, bo ma duży podbierak i spróbujemy jakoś dopłynąć, bo...
Duży, duży nawet mniejsze ryby.
No, duży, duży, no. Spróbuj, Maciej.
Czekaj. No.
Maciej.
Wszyscy czekaj, muszę sobie... O. No.
Już mi ręka boli. Uwaga.
O, czekaj. Potem on wejdzie on. Nie no, wejść powinien wejść, tylko łeb potrzebuję znaleźć. Dobra.
Masz to?
Tak.
<laughs> Zobaczcie to.
Dobra, jest.
No jak, a będziesz miał jak z nim popłynąć?
Fajny sumek. No popłynie się.
Daj sobie ten podbierak między nogi, ja otwieram kabłąk i płyniemy.
Ogon mu.
Dobiliśmy gdzieś do brzegu i teraz muszę stwora jakoś odhaczyć. Tu się trochę zrobił mały pierdzielnik.
Już widzę, że ta kotwiczka wystaje tak do kitu.
No widzę. No ale zaraz postaramy się to jakoś...
Jak coś ci tam pomóc, to mów.
Mhm. Bo tu po prostu wyciągnąć i zobaczymy, co tu się porobiło. Ale taka była opcja na bellyboacie i, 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 i. Dobra, tu to już jest. I tu jeszcze odhaczymy. W podbieraku jest... O. Dobra, to jest nowy herring. Z tym tam się będziemy potem ee, majdać. Dobra, bo zaraz je zgubię. <laughs> Zobaczcie. Fajna rybunia. Przyłowik przy szczupakach. Przygrzmocił i naprawdę przez chwilę myślałem, że mam pięknego szczupaka, a się okazało, że to taki fajny przyłów. Dobra. Puszczamy stworka. Coś się trafiło. <coughs> Ojej, chyba, chyba wiadomo, <laughs> co to jest.
Nie wierzę, że to jest po prostu drugi sumek. <laughs> Ale to na nic innego nie wygląda, albo to jest jakaś gigantyczna ryba. Chwilę pewnie potrwa. Zobacz, jak się trzyma tutaj tej wyspy. On tu chyba wie, gdzie gdzieś tu ma schronienie, bo spod tego go wyjąłem. O! <laughs> Akcja. I tu się dało przycupić, to by było może i dobrze nawet. Bo on za chwilę mi tu gdzieś wlezie. Już tam gdzieś jest w tej chwili. Już tam wlazł. Przepraszam. I miałem rzut, branie i jakąś niewielką rybę, zawinięty ogon. W następnym rzucie wyjąłem łuskę <laughs> jakiejś ryby, a w trzecim rzucie Witek przygrzmocił dokładnie na tym samym kanciku ten sumek. Dobra, spróbujemy go podnieść. Kijaż wytrzymuje, kołowrotek wytrzymuje. Jak jeszcze nie spadł, to pewnie jest dobrze wbity. O. Niebywale silne ryby. Kolejne bańki wypuścił. No może on jest większy, bo ja go tak tylko <laughs> troszkę widziałem. Wiesz, ogon mignął, że to sum na pewno, ale jaki on jest, to, to naprawdę nie wiem. Znowu idzie tam w tę maszynę, nie. Nie rób mi tego. <laughs> Nie. Zobacz, nic nie mogę zrobić po prostu. No i to nie jest ładniejszy chyba. Ja pierniczę. No już tam wlazł. O! <laughs> Co on zrobił? Co on tu zrobił? Przeszedł po prostu przez cały, bo znowu przypiąłem. Zaraz mi gdzieś pleciona strzeli. On tu piczatora. Maciej, możesz podpłynąć i spróbować to utrząsnąć? No jeszcze takiej akcji nie, nie, nie grali, że on po prostu siedzi w tej wyspie pode mną w tej chwili. <laughs> Nie umie go po prostu ruszyć stamtąd. Się zaklinował gdzieś. Mm. Jakie to są też stare szkoły. Postukać mu, żeby sam wyszedł.
Cała ta wyspa pode mną tutaj pracuje, on dokładnie jest pode mną. Nie wiem, czy się go uda stąd wyciągnąć. Jeden sam nie wypłynie. Się przemieszcza. Wyszedł, wyszedł. O. Udało się go wyciągnąć. No jak tak się będziemy bawić, ja go muszę spróbować na siłę podnieść. O ja, ten jest ładniejszy. Nie jest aż taki ładny, ale na tym zestawie niewiele mogę zrobić. Jest. Co tam się dzieje? Do przyponu chociaż dokopał, żeby go złapać.
Nie chcesz pomocy?
Złapię przypon i to go, to go wyjmę. Niesłychanie silna ryba. Czekaj, jak do, zobaczysz przypon, to złap przypon i już go wtedy...
No złapać przypon czy rybę?
Tak, złap przypon.
No ale to rybę mogę. Kurde, bo on jest jakoś tak...
Co?
On jest jakoś tak dziwnie, jakoś to... Wstał tak pionowo. Ja nie, nie wiem, ja już nie wyłonił się, tylko po prostu stała ryba pionowo, widziałem łeb i wiesz, żadnego miejsca do podebrania. No czekaj, no. Ur... Jak już się nie urwał, to już się nie urwie, no już nie ma siły na to, ale... Teraz powinieneś go podciągnąć, no.
Dobra, podnoszę go, podnoszę go.
Nawet nie wiem, czy on nie jest mniejszy niż tamten, szczerze mówiąc.
Takie mam wrażenie.
Takie, ale właśnie wiesz, no podobnych, ale tak nie wiem, z pięć do dziesięciu centymetrów różnicy.
A, ale no mówię, no na tym kijku, wiesz, tamten też trochę pojeździł.
No tak no. Przynajmniej masz oba sprawdzone teraz.
Maciej, idzie, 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 idzie.
No, większy chyba trochę nawet.
Większy chyba, nie?
Ale tak też z pięć do dziesięciu centymetrów. No nie wiem, podobny w każdym razie.
No zobacz, jaka to jest sprytna bestia, jak on wie, że on tutaj musi siedzieć w tej...
A wcześniej był za... Przepiął się w ogóle, bo jak się wyłaniał za pierwszym razem, to widziałem, że miał pys... w pysku przynętę, a teraz jest za dozbrojkę.
Wiem, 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 no zaraz się...
Ale to nawet lepiej. Psz.
Zaraz się złapię gdzieś o krzaczory i będzie po rybie, no.
O. On chyba jeszcze nie łyknął powietrza ani razu.
Nie.
On tylko wypluł. To to miał, żeby jeszcze dłużej być na dnie chyba. Nie było wypełnione.
Nie, no nie. Kurde.
To jest tak głupio, wiesz.
Uważaj na nogi.
Przeciął mi całą... Nie zdążyłem się zacisnąć jeszcze.
Mm. Co ci przeciął? Ale to po tarce.
Wszystkie palce. No ale to nic takiego.
<laughs> Jak on mnie tu obraca, ja nie wiem, wyspy.
Ale dobrze, łyknął powietrza całe szczęście. To teraz już ostatni raz mi się wydaje. Robił mi skubany, teraz nie dam. A, jeszcze.
No przecież on nie może mieć tyle siły.
Czy nie chcę w ogóle, że on... On ma jest...
No to patrz, jak on ma paszczę otwartą, złap go.
Ale on ma zrośnięte skrzela w ogóle.
<laughs> Nie, tylko niżej to ma przecież.
No autem... A, faktycznie.
<laughs> Dobra.
Dobra, ale już go mamy.
<laughs> Czekaj, możesz go odhaczyć i wciepnąć do podbieraka i gdzieś z nim popłyniemy, co? Dasz radę? Ja mam kleszcze, czekaj.
Dobra, ale nie puszczę tym kciukiem.
Czekaj, ja mam kleszcze. Nie, nie puścisz go?
Nie, nie ma opcji. Kurde, ja patrz, on ma strasznie, on podwójną tą szczękę, nie? Taką.
Dobra. Jest ryba.
Patrz to.
Maciek pocierpiał.
Kurde, ciężko było, ale...
Ale po prostu umordowaliśmy się.
Patrz jak... O, gratki. Piękny sum.
Dasz go do podbieraka, żebyśmy gdzieś dopłynęli?
Do podbieraka?
No. No bo jak?
Można.
Przecież z nim nie popłyniesz inaczej.
No tak. Gdzie jest podbierak?
I za chwilę widzimy się na brzegu. Jak <laughs> widzieliście tą akcję, Maciek poranił sobie łapy, ale do, na takim kijaszku i na bellyboacie to nie jest proste. Po prostu każda pod, próba podciągnięcia to nas krąży. Ale dobiliśmy do brzegu i jestem z tą paskudną kijanką i zaraz wam go pokażę. On dalej ma pełno siły. Wydaje mi się, że jest większy trochę niż tamten, a na pewno jest si- tak, i grubszy.
No, trochę dłuższy.
Zobacz, jakie to jest. Zaraz, gdzie on, kurde? Chcę wyleźć. Ja cię chcę wyciągnąć nawet.
Weź sobie może idź tu z nim to. Nie.
Już, już, czekaj. Wyciągniemy go za skrzela.
A ja się tak mówię, nie umiem trafić w te skrzela, bo ja to wiesz, trochę wcześniej mówię, kurde, nie ma.
O nie, jest większy. Uuu.
To trochę fajny. Ale faktycznie jak go też podnosiłem, to ciężki taki.
Jest. To, to już jest fajniejsze.
No taki już ze sto trzydzieści będzie miał.
Taka, no. <laughs> Była jazda. Dobra. Umordowaliśmy się z tym rybonem. On też jest umordowany. Chyba czas, żeby go puścić po prostu do wody.
Chodź, diabeł. Pokaż się jeszcze tutaj rankę. Masz. Co, pląsatku, dasz sobie radę? Dam sobie radę. Akcja po prostu przefajna. Długo to trwało, no sorry, ale nie ten sprzęt, nie te warunki. Szczupakowa wyprawa zrobiła się po prostu całkiem sumowa. Dzięki. Zabrałem cztery nowe rzeczy. Dwie wędki z dwóch różnych serii, chociaż y, y, obie z S G osiem, nowy kołowrotek i oczywiście nowe gumy. Pomysł był, żeby spróbować złowić jakieś sandacze, ewentualnie szczupaki, albo może inaczej, szczupaki, a ewentualnie sandacze. Natomiast wszystkie te cztery rzeczy zostały solidnie przetestowane. Co najfajniejsze, ten sumek na ten lżejszy kijek, mimo że to jest wędka Revenge, czyli seria dedykowana okoniowi i sandaczowi, mieliście okazję zobaczyć, jak niebywałą wytrzymałość ma ta wędka. W pewnym momencie na tej wyspie po prostu utknąłem. Wędka była wygięta w pałąk na tej cienkiej plecionce zero zero osiem. Ryba siedziała mi dokładnie pod nogami, gdzieś tam dwa metry pode mną. I naprawdę czekałem tylko, aż coś rypnie. Nic nie rypnęło, więc jest super. Sprzęt solidnie przetestowany, yy, nie na gatunkach, który, do których, do których te, te kijki zostały stworzone, ale wszystko działa jak należy. Jestem też mega zadowolony właśnie z tego ch-, kołowrotka Orange L T D. Płynny, podobny do magnetycznego hamulca, jak jest w multiplikatorach, pozwala mi naprawdę precyzyjnie ustawić hamulec tak, że ryba wyciąga męcząc się, a mam gwarancję, że mi nie strzeli plecionka, na pewno nie przez to, że jest hamulec źle dokręcony. Dla mnie, yy, cały ten sprzęt, który z sobą mam, jest świetny. Cieszę się, że jeszcze troszeczkę tej jesieni zostało. Dzięki, że byliście ze mną. Pamiętajcie, łapa, sub mile widziane. Na każdy komentarz chętnie odpowiem. Yy, dzwoneczek pozwoli Wam dostawać przypomnienie o kolejnych materiałach, dla których już serdecznie zapraszam. Trzymajcie się.